Odwagi! Jam zwyciężył świat. Rekolekcje radiowe według metody świętego Ignacego. Tydzień pierwszy. Dzień piąty. Księga Ezechiela, rozdział 34, wersety od 11 do 16. Albowiem tak mówi Pan Bóg. Oto ja sam będę szukał moich owiec i będę miał o nie pieczę. Jak pasterz dokonuje przeglądu swojej trzody wtedy, gdy znajdzie się wśród rozproszonych owiec, tak ja dokonam przeglądu moich owiec i uwolnię je ze wszystkich miejsc, dokąd się rozproszyły w dni ciemne i mroczne. Wyprowadzę je z pomiędzy narodów i zgromadzę je z krajów. Sprowadzę je z powrotem do ich ziemi i paść je będą na górach izraelskich, w dolinach i we wszystkich zamieszkałych miejscach kraju. Na dobrym pastwisku będę je pasł, na wyżynach Izraela ma być ich pastwisko. Wtedy będą one leżały na dobrym pastwisku, na tłustym pastwisku paść się będą na górach izraelskich. Ja sam będę pasł moje owce i ja sam będę je układał na legowisko, wyrocznia Pana Boga. Zagubioną odszukam, zabłąkaną sprowadzę z powrotem, skaleczoną opatrzę, chorą umocnię, a tłustą i mocną będę ochraniał. Będę pasł sprawiedliwie.
Stając w obecności Bożej, uczynię znak krzyża. Poproszę, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do służby i chwały Jego Boskiego Majestatu. Wyobrażam sobie pasterza pasącego owce na rozległych łąkach. Poproszę w tej medytacji o dostrzeżenie ogromnej troski Boga o mnie i o każdego człowieka. Rozpoczynam rozważanie Słowa Bożego.
Bóg porównuje siebie do pasterza. On sam troszczy się o każdą owieczkę, o każdego człowieka. Ludzie nie są dla Niego stadem, tłumem czy anonimową zbiorowością. Traktuje każdego indywidualnie, troszczy się o każdego z osobna. Każdy człowiek jest dla Niego kimś ważnym, jedynym, niepowtarzalnym. Bóg widzi, jak w naszym życiu oddalamy się od Niego, jak się gubimy, jak czasami schodzimy na manowce. Nieraz to odejście od drogi życia ma tragiczne konsekwencje. Prowadzi w mrok i ciemność, niekiedy aż do zatracenia naszej ludzkiej godności. Bóg robi wówczas wszystko, aby odzyskać i uratować człowieka. Sprowadza go z miejsc mrocznych, uwalnia go z sytuacji beznadziejnych i przywraca jego człowieczeństwo. Bóg troszczy się o zagubionych i zabłąkanych, o poranionych, chorych i pokaleczonych. Ale ochrania także mocnych. Zależy mu tak samo na tych, którzy cały czas trwają przy nim, jak i na tych, którzy pobłądzili. Wszystkich gromadzi razem. Chce odbudować nadszarpnięte lub zerwane więzi. W czym widzę konkretne przejawy troski Boga o mnie? Zakończę rozważanie osobistą rozmową z Panem o tej medytacji i odmówię Ojcze Nasz.